Ja za ciebie zapłaciłam w kantorze. Musisz dalej służyć, a to mi się podoba. Hanka, ja dam na swoje miejsce. Dulska, patrzcie ją, jak się odgryzła.
To jeden z fragmentów dramatu Gabrieli Zapolskiej pod tytułem Moralność pani Dulskiej. Ta tragifarsa, w której przeplatają się ludzka głupota, pazerność, skąpstwo oraz zakłamanie, zabrzmiała w minioną sobotę w ramach 10. już edycji akcji Narodowego Czytania w całej Polsce. W Zawichoście czytanie fragmentów Moralności pani Dulskiej rozpoczęło się tuż przed południem w ogrodzie przed Miejsko-Gminnym Ośrodkiem Kultury. Chociaż w Zawichoście ta akcja odbywała się po raz pierwszy, to według zapewnień burmistrz Katarzyny Kądziołki z pewnością nie ostatni.
Dziś będziemy czytali Moralność pani Dulskiej, Gabrieli Zapolskiej. Po raz pierwszy odbędzie się wspólne czytanie w mieście i gminie Zawichost. Natomiast jako organizatorzy to jest Biblioteka Publiczna, Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury oraz Urząd Miasta i Gminy Zawichost.
W akcję Narodowego Czytania zaangażowali się radni, dyrektorzy zawichojskich instytucji, jak również uczniowie i mieszkańcy Zawichostu.
Ładnie się wyrażasz, nie powiesz? A ja wiem. W nocnej kawiarni byłeś, likiery piłeś, ładne panny były. Tak ładnie śmierdzisz cygarami. Uuu, jak ja to lubię.
Hesia Mela wybiegają ze swojego pokoju, krótkie spódniczki jednakowe, barchanowe kaftaniki, włosy rozpuszczone, biegną do pieca, przykucają przed drzwiczkami.
Narodowe Czytanie to akcja organizowana w Polsce od 2012 roku z inicjatywy prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. W pierwszej edycji wspólnie odczytano lekturę Pan Tadeusz autorstwa Adama Mickiewicza. Katarzyna Kaszluga, Telewizja STV.